Kasia na przykład napisała tak. Metoda komendy u mnie działa całkiem dobrze. Postanowiłam poobserwować i jak nie skupiam się na tym, tylko wydaję komendę, to dzieją się cuda. Aż sama byłam w szoku. Czyli nie skupiam się na tym, jak to ma zadziałać, nie próbuję kontrolować, tylko się poddaję temu, co przychodzi. Madzia napisała tak. Ja podczas tej metody nie analizuję niczego, ani wdechów nawet, ani formy komendy. Zakładam, że zadziała i tak też się dzieje. Nie spinam się zupełnie, poddaję się jej. Mi ona bardzo pomaga w lepszym samopoczuciu. Dzięki niej znajduję w sobie radość i wdzięczność. Zatem elementem niezwykle istotnym jest poddanie się temu, co przychodzi. I tutaj jeszcze kilka kwestii. Po pierwsze, metoda jest taka quasi-hipnotyczna, czyli już wiesz zapewne, że jak usiądziesz przed telewizorem i jest dobra reklama, to w ciągu piętnastu sekund twój umysł się wciągnie, dosłownie zahipnotyzuje. I trochę podobnie działa komenda, aczkolwiek nie hipnotyzujemy się w reklamie telewizyjnej, tylko w swoich oddechach i takich pozytywnych sugestiach, że odpuszczam napięcie, że oddycham świadomie i że wydaję umysłowi z pozycji świadomości właśnie pewną sugestię. Więc przyjmij to w ten sposób, że masz pełną kontrolę. Ja pomagam ci tylko totalnie się zrelaksować, odpuścić napięcie, a ty sam, sama wydajesz odpowiednią sugestię swojemu umysłowi. Przykłady takich komend czy sugestii będą miały dwie formy. Pierwsza forma to bardziej jak polecenie i na przykład niech zmiany skórne znikną na mojej twarzy. Niech strach zastąpi odwaga. Niech obudzę się przed budzikiem. Niech prowadzi mnie ciekawość. Albo bardziej łagodne komendy są w formie wówczas afirmacji i mogą brzmieć no, tak. Daję sobie przyzwolenie na odpuszczenie. Albo po prostu odpuszczam. Daję sobie przyzwolenie, by zasnąć. Albo po prostu zasnę, czy zasypiam w ciągu pięciu minut. Pójdę dziś na trening. Pozwalam sobie na poczucie wartości. Pozwalam, by moje ciało przyspieszyło metabolizm. Więc komenda jest pewną intencją, pewnym takim celem. Najważniejsze, by była sformułowana w jednym prostym zdaniu, a wręcz nawet jednym czy dwóch słowach, wyrazach, kluczach. Ty możesz wcześniej pomyśleć tak bardziej szczegółowo, co jest twoją komendą, ale kiedy już robisz te oddechy, to to żeby to była jeden symbol, jedno słowo, aby za dużo o tym nie myśleć, po prostu aby tylko wyrazić swoją świadomą wolę i odpuścić. I testowaliśmy komendę zarówno pięciominutową, taką bardziej rozszerzoną, jak i sześćdziesięciosekundową. I ja wierzę w to, że sześćdziesiąt sekund jest po pierwsze wystarczające, a moc sześćdziesięciu sekund tkwi w tym, że umysł nie ma czasu analizować. I to jest właściwe podejście. Umysł nie musi analizować. Umysł przyjmuje, że po prostu ma się to, to zadziać. Za chwilę jeszcze w krótkim wprowadzeniu audio przypomnę Ci trzy cztery najważniejsze rzeczy, a chwilę po wprowadzeniu zrobimy sześćdziesiąt sekund głębokich wdechów i wydechów, podczas których wydasz komendę. Może jeszcze tylko podkreślę, aby Cię uprzedzić, jak to będzie wyglądać. Kiedy mówię jeden, robimy głęboki wdech i ja wydaję Ci sugestię, zaakceptuj to, co jest, wydech, rozpuszczasz wszystko, co Ci nie służy. Dwa, wdech, przenosisz swoją świadomość do środka swojego serca, ponieważ nasze serce ma ogromną moc. Wydech, odpuszczasz kontrolę. Trzy, wdech, przyzwalasz sobie na spokój i zaufanie. Wydech, ciało w pełni się relaksuje. Cztery, wdech, wydajesz komendę i tutaj masz trzy cztery sekundy. Wydech, umysł przyjmuje komendę. Pięć, wdech, poddajesz się swojej świadomej woli. Wydech, czujesz, że wszystko się staje przychylne. Więc to są moje takie sugestie, które cię wprowadzają w ten głęboki relaks, a ty podczas czwartego wdechu przypominasz sobie swoją komendę po prostu w dwóch, trzech słowach. Pamiętaj, nic nie analizujesz. Moje sugestie są dość szybkie, ale twój wdech i wydech jest dość powolny. Aby sobie lepiej siebie przygotować, możesz po prostu w myślach zrobić wdech na pięć, wydech na pięć i tak pięć razy. Czyli nie skupiasz się później już na tym, aby jak kontrolować wdechy, tylko spokojnie wde-, wde-, wdychasz powietrze, wydychasz. Jak napisała jedna z osób, totalnie możesz odpuścić również kontrolę nad oddechami. Po prostu przyjmij, że to działa, kiedy słuchasz i kiedy przywołujesz swoją świadomą wolę. Zapraszam Cię do tej przestrzeni i płyniemy.
Witaj w ćwiczeniu, w którym nauczysz się błyskawicznie wydawać komendę swojemu umysłowi w serii pięciu oddechów. Wdech i wydech będą trwały po sześć sekund. W każdej serii usłyszysz pewne sugestie. Zanim zaczniemy, przywołaj komendę, którą chcesz wydać umysłowi. Podczas czwartego oddechu świadomie ją przywołasz w swoich myślach. Płyniemy. Jeden. Weź głęboki wdech i zaakceptuj to, co jest. Wydech. Rozpuszczasz wszystko, co ci nie służy. Dwa. Wdech. Przenosisz świadomość do środka serca. Wydech. Odpuszczasz kontrolę. Trzy. Wdech. Przyzwalasz sobie na spokój i zaufanie. Wydech. Ciało w pełni się relaksuje. Cztery. Wdech. Wydajesz komendę. Wydech. Umysł przyjmuje komendę. Pięć. Wdech. Poddajesz się swojej świadomej woli. Wydech. Czujesz, jak wszystko staje się przychylne.